W ostatnich dniach swego życia publicznego papież Leon XIV wygłosił przemówienie, które wielu określiło jako jedno z najbardziej poruszających i proroczych słów w historii współczesnego Kościoła. Wystąpił niespodziewanie, w prostym białym habicie, bez uroczystej asysty i powiedział: jeśli twoja rodzina odwróciła się od Boga, jeśli nie chodzi do kościoła, jeśli serca twoich bliskich są zimne wobec wiary, nie czekaj. Zrób trzy rzeczy natychmiast. Słowa te rozeszły się po całym świecie niczym echo sumienia. Nie były to słowa potępienia, ale wołanie miłości. Papież nie mówił z pozycji władzy, ale z serca człowieka, który widział, jak rodziny tracą ducha, jak dzieci rosną bez modlitwy, a domy wypełnia cisza, w której nie słychać już dźwięku różańca. Leon XIV spojrzał w kamerę, jakby patrzył wprost w duszę każdego człowieka i powiedział: nie trać nadziei, wiara twojej rodziny może się odrodzić, ale musisz działać teraz, nie jutro, nie za tydzień, teraz. Ludzie płakali, słuchając jego głosu, który drżał, jakby niósł ciężar całej ludzkości. W tym momencie świat potrzebował tych słów, bo coraz więcej rodzin oddalało się od Boga, tłumacząc to zmęczeniem, nowoczesnością, brakiem czasu. Papież odpowiedział na to z niezwykłą prostotą, mówiąc: rodzina, która przestaje się modlić, traci korzenie. Dom, w którym nie słychać modlitwy, staje się pusty, choć pełen rzeczy. Zebrani w auli Pawła VI słuchali w absolutnej ciszy. Leon XIV kontynuował: nie pytaj, dlaczego twoje dzieci nie chcą iść do kościoła. Nie pytaj, dlaczego twój mąż, twoja żona, twoi rodzice nie mają wiary. Zapytaj siebie, czy w moim domu jeszcze płonie światło Ewangelii. Te słowa przenikały serca jak ogień. Nie było w nich oskarżenia. Była tylko troska i nadzieja. Papież pochylił głowę, a po chwili powiedział, że istnieją trzy konkretne czyny, które każdy wierzący powinien wykonać, jeśli chce, by jego rodzina wróciła do Boga. Podkreślił, to nie są zwykłe rady, to duchowe narzędzia, które zostały mi dane w modlitwie. Zrób te trzy rzeczy natychmiast, a zobaczysz, jak Duch Święty zacznie działać w twoim domu. Jego sekretarze i doradcy próbowali zrozumieć, co miał na myśli. Czy chodziło o praktyki religijne, czy może o symboliczne gesty miłości i przebaczenia? Leon XIV tylko się uśmiechnął i powiedział: nie ma wiary bez czynu, nie ma miłości bez ofiary. Jeśli chcesz, by twoi bliscy wrócili do kościoła, musisz im pokazać, że Kościół zaczyna się w twoim sercu. Po tych słowach podszedł do pulpitu, położył dłoń na Piśmie Świętym i wypowiedział modlitwę, która stała się początkiem nowego ruchu duchowego. Panie, przywróć wiarę w domach, w których zgasło światło modlitwy.
Niech matki i ojcowie staną się pierwszymi apostołami we własnych rodzinach. Niech dzieci znów usłyszą Twoje imię w ustach rodziców, zanim nauczą się czytać. Tego wieczoru jego przemówienie obejrzały miliony ludzi. Komentarze w sieci płynęły ze wszystkich stron świata. Jedni mówili, że papież wzywa do duchowego przebudzenia, inni, że to ostatnie ostrzeżenie przed nadchodzącymi czasami prób. Ale wszyscy zgodzili się w jednym. Leon XIV mówił z serca, które płonęło ogniem Ducha Świętego. I wtedy zapowiedział, że w następnym dniu ujawni te trzy czyny, trzy duchowe kroki, które mają moc przywrócić wiarę w każdym domu, niezależnie od tego, jak daleko ktoś odszedł od Boga. Niech każdy, kto mnie słucha, przygotuje się. Jutro powiem wam, co należy zrobić, aby wasza rodzina wróciła do kościoła. To orędzie nie jest moje. To orędzie matki, która wciąż płacze za swoimi dziećmi. I tak zakończyła się pierwsza część tego przemówienia, które na zawsze zmieniło oblicze współczesnego chrześcijaństwa. Świat czekał w ciszy, a papież, zanim odszedł z mównicy, wypowiedział tylko jedno zdanie, które poruszyło wszystkich. Nie mów, że twoja rodzina nie wierzy. Powiedz, jeszcze nie wierzy, bo wiara zawsze wraca tam, gdzie jest miłość. Następnego dnia, gdy dzwony Watykanu biły o poranku, setki tysięcy ludzi zebrały się na placu Świętego Piotra. Nie było to zwykłe spotkanie. Czuło się napięcie, jakby cała ludzkość wstrzymała oddech przed czymś, co mogło odmienić jej los. Wszyscy czekali, by usłyszeć, co oznaczają słowa papieża z poprzedniego dnia. Zrób te trzy rzeczy natychmiast. Leon XIV pojawił się spokojnie, bez triumfu, bez złotych szat. W dłoniach trzymał prosty krucyfiks i różaniec. Jego twarz była zmęczona, ale pełna światła. Gdy spojrzał na tłum, rozległa się cisza tak głęboka, że można było usłyszeć bicie serca świata. Dziś powiem wam, co Duch Święty włożył w moje serce. Nie są to słowa uczonych, lecz słowa matki, która widzi, jak jej dzieci oddalają się od Boga. Zanim rozpoczął, uklęknął. Chwilę trwał w modlitwie, po czym wstał i wypowiedział słowa, które poruszyły wszystkich. Jeśli twoja rodzina nie chodzi do kościoła, nie zaczynaj od wyrzutów, nie zaczynaj od krzyku ani od strachu. Zacznij od miłości, która nie osądza, ale przyciąga. Wtedy papież otworzył małą księgę, której zapisał trzy wskazania. Trzy święte czyny, które, jak mówił, zostały mu objawione w nocy modlitwy przed Najświętszym Sakramentem. Pierwszy czyn. Zapal światło w domu. Każdego wieczoru zapal świecę w swoim domu. Niech to będzie znak, że w tym miejscu mieszka Bóg. Niech twoje dzieci widzą, że modlitwa jest światłem, nie obowiązkiem. Leon XIV wyjaśnił, że świeca to nie tylko symbol. To gest, który przypomina rodzinie, że Bóg nie odszedł. Kiedy zapalasz ją, mów prosto: Panie, wróć do tego domu. Napełnij ten dom Twoim pokojem. Nie chodziło o wielkie ceremonie, ale o prosty rytuał codzienności.
Papież mówił, że nawet jeśli nikt inny nie chce się modlić, jedna płonąca świeca może stać się początkiem przemiany serc. Zacytował słowa z Ewangelii. Nie zapala się światła, by je ukryć pod korcem, ale stawia na świeczniku, by świeciło wszystkim w domu. I dodał: stań się tą świecą. Nie mów o wierze, bądź jej światłem. Drugi czyn. Módl się za nich po imieniu. Nie proś Boga. Ogólnie, nawróć moją rodzinę. Wymieniaj ich imiona, jeden po drugim. Wypowiadaj każde imię z miłością, tak jak Maryja wypowiadała imię Jezusa w ciszy Nazaretu. Leon XIV tłumaczył, że moc modlitwy tkwi w osobistej więzi, nie w ilości słów. Powiedział: jeśli chcesz, by twoje dzieci wróciły do Boga, módl się za nie nie jak sędzia, ale jak matka. Nie mów, oni są źli. Powiedz, Panie, oni są twoi. Zachęcał, by codziennie, nawet przez minutę, modlić się za każdego członka rodziny osobno, wymieniając jego imię i błogosławiąc go w sercu. Błogosław nawet tych, którzy cię wyśmiewają. Błogosław, gdy cierpisz, bo każde błogosławieństwo, które wypowiadasz, wraca do ciebie przemienione w łaskę. Opowiadał historię pewnej kobiety z Hiszpanii, która przez 20 lat modliła się za swojego męża, ateistę. Każdej nocy wypowiadała jego imię przed snem. Zmarł pojednany z Bogiem. Leon XIV spojrzał w kamerę i powiedział: nie lekceważ siły jednej cichej modlitwy. To ona może otworzyć niebo nad całą rodziną. Trzeci czyn. Zrób gest przebaczenia. Nie można prosić Boga o cud, jeśli serce jest pełne gniewu. Jeśli chcesz, by twoja rodzina wróciła do kościoła, przebacz im wszystko. Nawet to, co wydaje się nie do wybaczenia. Na te słowa wielu ludzi zaczęło płakać. Leon XIV mówił spokojnie, ale z mocą, jakby każde zdanie spływało z góry. Przebaczenie to nie zapomnienie, to decyzja, by nie pozwolić, by rana kierowała twoim życiem. Kiedy przebaczasz, otwierasz drzwi, przez które Bóg może wejść do twojego domu. Papież opowiadał o swoim doświadczeniu, o ludziach, którzy w młodości go zdradzili, a on latami nosił w sercu żal. Dopiero gdy wybaczył, poczuł, że może naprawdę modlić się za innych. Nie można zapalić świecy, trzymając gniew w dłoniach. Najpierw trzeba je otworzyć. Po wypowiedzeniu tych trzech czynów papież milczał przez długi czas. Wszyscy czekali, aż doda coś więcej, ale on tylko zamknął oczy i powiedział: to wystarczy. Zrób te trzy rzeczy, a zobaczysz, jak duch zaczyna działać. Świat nie potrzebuje więcej słów, potrzebuje świadectw. Wtedy Leon XIV zrobił coś niespodziewanego. Zszedł z podium i poprosił, by na placu zgaszono wszystkie światła. W ciemności zapalił jedną małą świecę i trzymał ją wysoko, mówiąc: to jest wiara. Zaczyna się od jednej iskry.
Nie czekaj, aż inni zapalą. Zapal pierwszy. Tłum odpowiedział ciszą. Nie było aplauzu. Kiedy nadszedł trzeci dzień orędzia, cały świat już czekał. Na placu Świętego Piotra zebrały się setki tysięcy ludzi. 1900. W powietrzu czuło się napięcie, ale też nadzieję, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć. Leon XIV pojawił się na balkonie bazyliki, trzymając w dłoni mały krzyż z drewna oliwnego. Wokół niego panowała cisza. Zanim zaczął mówić, spojrzał w niebo, jakby chciał się upewnić, że jego słowa płyną nie od niego, ale z wyższej siły. Potem powiedział: powiedziałem wam o pierwszym czynie, o modlitwie, która jest sercem domu. Powiedziałem o drugim, o przebaczeniu, które jest jego duszą. Teraz nadszedł czas na trzeci czyn, ten, który łączy wszystko. Miłość, która otwiera drzwi kościoła. Tłum wstrzymał oddech. Papież kontynuował. Jeśli twoja rodzina nie chodzi do kościoła, nie zmuszaj jej. Nie krzycz, nie oceniaj, nie bój się. Zrób coś, co może wydawać się najmniejsze, ale w oczach Boga jest największe. Pokaż miłość, zanim pokażesz wiarę. Słowa te spadły na serca ludzi jak deszcz łaski. Leon XIV mówił dalej z niezwykłą czułością. Zbyt długo myśleliśmy, że Kościół to budynek, ale Kościół zaczyna się tam, gdzie człowiek kocha drugiego człowieka w imię Boga. Kiedy dasz chleb głodnemu, kiedy przytulisz dziecko, które płacze, kiedy wybaczysz komuś, kto cię zranił, wtedy twój dom staje się świątynią. Ludzie płakali. Wielu z nich trzymało zdjęcia swoich rodzin, dzieci, małżonków, którzy odeszli od wiary. Papież spojrzał na nich i dodał: nie zmienisz serca bliskich słowami, ale cichą miłością, która nie oczekuje niczego w zamian. Kiedy będą widzieć w tobie spokój i łagodność, zapragną źródła, z którego one płyną. Wtedy uniósł krzyż i powiedział: trzeci czyn to miłość czynna. Nie wystarczy mówić, kocham Boga. Trzeba go pokazywać. W uśmiechu, w pomocy, w cierpliwości, w przebaczeniu. Wtedy nawet ten, kto nie chodzi do kościoła, zacznie pytać, co daje ci taki pokój. To był moment, w którym tysiące ludzi zaczęło klękać, nie z przymusu, z poruszenia serca. Leon XIV kontynuował spokojnie, głosem, który drżał od emocji. Miłość jest pierwszym kazaniem, które słyszy dziecko. Jeśli twoja rodzina nie chodzi do kościoła, zanieś im kościół w sercu. Niech twoje słowa będą błogosławieństwem, a twój dom niech stanie się miejscem, gdzie czuć obecność Boga. Wtedy opowiedział historię. Mówił o kobiecie z południa Włoch, która przez 20 lat modliła się o nawrócenie swojego męża. Nigdy go nie zmuszała, nigdy nie krytykowała. Codziennie kładła rękę na jego poduszce i szeptała jedno zdanie: Panie, spraw, aby ten dom należał do Ciebie. Po latach, kiedy Mężczyzna zachorował. Sam poprosił ją, by zaprowadziła go do kościoła. W dniu swojej śmierci powiedział jej: nie wróciłem do Boga przez kazanie, ale przez twoją miłość. Leon XIV zakończył tę opowieść słowami: miłość, która nie narzuca, ale trwa, jest najpotężniejszym kazaniem, jakie może usłyszeć serce człowieka. Po chwili dodał coś, co zostało zapamiętane na zawsze. Jeśli twoja rodzina nie idzie do kościoła, nie próbuj ich ciągnąć siłą. Stań się dla nich światłem, które świeci przy drzwiach świątyni, bo kiedy nadejdzie czas, wrócą, prowadzeni blaskiem twojej miłości. Wtedy zdjął z szyi różaniec, pocałował go i podniósł do góry. Niech ten różaniec stanie się łańcuchem, który łączy was z Bogiem, a nie kajdanami, którymi wiążecie innych. Niech modlitwa, przebaczenie i miłość staną się trzema stopniami, po których wasza rodzina wejdzie z powrotem do świątyni serca. Tłum milczał, ale wielu ludzi płakało z wdzięczności. Niektórzy mówili później, że w tym momencie na niebie ukazała się delikatna smuga światła w kształcie serca, które pulsowało nad bazyliką niczym znak. Papież spojrzał w niebo i powiedział cicho: tak właśnie działa Bóg, przez miłość, której świat już prawie zapomniał. Po tych słowach zszedł z balkonu, zostawiając po sobie ciszę głębszą niż jakiekolwiek kazanie. Tego dnia zaczęło się coś, co media nazwały później ruchem trzech czynów. Tysięcy rodzin, które zaczęły odmawiać wspólną modlitwę, przebaczać sobie i żyć w prostocie miłości. A w 1000 listach, które Leon XIV napisał niedługo później, znalazło się jedno zdanie, które stało się mottem tego nowego odrodzenia duchowego. Nie ucz swojej rodziny chodzić do kościoła. Naucz ją żyć jak Kościół. I w tym zdaniu kryła się cała istota trzeciego czynu. Miłość, która nie potrzebuje dowodów, nie czeka na uznanie, ale świeci. Cicho, nieustannie, aż rozprasza mrok. Po orędziu o trzech czynach świat się zatrzymał. Nie było to zatrzymanie z lęku, ale z zadumy, jakby wszyscy czuli, że wydarzyło się coś, co nie da się opisać słowami. Media próbowały tłumaczyć słowa papieża racjonalnie, teolodzy analizowali każde zdanie, a jednak nikt nie potrafił wytłumaczyć, dlaczego miliony ludzi nagle zaczęły się modlić, przebaczać i kochać w sposób, jakiego od dawna nie widziano. W małych wioskach i wielkich miastach ludzie powtarzali jego wezwanie: zrób te trzy rzeczy natychmiast. W ciągu kilku tygodni zaczęły dziać się rzeczy, które nawet sceptycy nazywali znakami. Rodziny, które od lat nie rozmawiały ze sobą, zaczynały się jednać. Dzieci, które odrzucały wiarę, nagle pytały o Boga. Młodzi ludzie, którzy drwili z modlitwy, zaczęli przychodzić do kościołów w ciszy, często nocą, by zapalić świecę i nic nie mówić. Jedna kobieta z Hiszpanii napisała w liście do Watykanu: zrobiłam to, co powiedział papież. Zaczęłam się modlić każdego ranka.
Przebaczyłam mojemu ojcu i zaczęłam kochać, zamiast narzekać. Po 3 tygodniach mój mąż sam zapytał, czy pójdziemy w niedzielę do kościoła. Z Japonii przyszło świadectwo młodej dziewczyny, która pisała: Nie wierzyłam w Boga, ale widziałam, jak moja matka modli się za nas w ciszy. Kiedy zapytałam ją, dlaczego to robi, odpowiedziała: bo papież powiedział, że modlitwa to pierwszy oddech duszy. Od tego dnia zaczęłam się modlić razem z nią. Takie historie zaczęły napływać z całego świata. Z Brazylii, Polski, Filipin, Nigerii, Francji, Kanady. Nikt nie wiedział, jak to się stało, ale w ciągu kilku miesięcy liczba ludzi uczestniczących w mszach wzrosła o miliony. Nie było żadnych kampanii medialnych, żadnych obietnic. Był tylko prosty apel: zrób te trzy rzeczy natychmiast. W samym Watykanie mówiło się, że coś niewidzialnego unosi się w powietrzu. Niektórzy kardynałowie mówili, że czują delikatne światło podczas modlitwy. Inni wspominali, że słyszą szept w sercu: niech miłość zacznie się w domu. Leon XIV pozostawał spokojny. Nie udzielał wywiadów, nie komentował reakcji świata. Codziennie o świcie wychodził do ogrodów watykańskich z różańcem w dłoni. Mówił tylko jedno: niech Duch Święty sam prowadzi owoce tego orędzia. Ale wkrótce zaczęły się dziać rzeczy jeszcze bardziej niezwykłe. W wielu miejscach na ziemi pojawiały się światła, delikatne, ciepłe, pulsujące, które ludzie opisywali jako znak pokoju. W niektórych świątyniach, które od dawna były puste, nagle zaczęto słyszeć śpiew, jakby anielski chór powracał do miejsc zapomnianych przez ludzi. Naukowcy próbowali to wyjaśnić, ale żadne urządzenie nie potrafiło zarejestrować źródła dźwięku. Z miasta do miasta, z kontynentu na kontynent orędzie Leona XIV rozchodziło się niczym fala. Nie przez słowa, lecz przez czyny. Ludzie zaczęli odwiedzać chorych, wspierać ubogich, modlić się razem, nawet jeśli wcześniej byli obcymi. Kościoły nie nadążały z organizowaniem spowiedzi i nabożeństw, ale papież powtarzał: najpierw odbudujcie świątynię w swoim domu, a dopiero potem w murach. W Polsce w jednej z parafii doszło do wydarzenia, które obiegło świat. Podczas mszy w małym kościele w Krakowie na ołtarzu pojawiło się światło w kształcie dłoni. Wszyscy obecni klęknęli, a proboszcz powiedział tylko: to znak, że Bóg dotyka tych, którzy otworzyli serca. Włoskie media nazwały to cudem trzech czynów, ale papież zakazał używać tego słowa. Powiedział spokojnie: to nie cud, to odpowiedź. Kiedy człowiek robi pierwszy krok ku Bogu, Bóg zawsze robi 10 ku człowiekowi. W kolejnych tygodniach zaczęto zauważać przemiany nawet w miejscach, gdzie wcześniej panował chłód duchowy. Rodziny rozbite przez konflikty zaczynały rozmawiać. Ludzie porzucali uzależnienia. Sąsiedzi, którzy latami się kłócili, zaczynali sobie pomagać. Niektórzy mówili, że to nowa wiosna wiary. Inni, że ostatni znak przed czasem oczyszczenia. Leon XIV w jednym z listów napisał wtedy słowa, które wstrząsnęły teologami.
Kościół nie potrzebuje nowego prawa, lecz nowego serca. A serce odnawia się tylko przez trzy rzeczy: modlitwę, przebaczenie i miłość. Te trzy czyny stały się nie tylko duchową praktyką, ale i ruchem społecznym. Powstały grupy rodzin, które spotykały się raz w tygodniu, by razem modlić się, dzielić świadectwami i pomagać potrzebującym. Nie miały liderów, nie miały programów, miały wspólne pragnienie odbudować wiarę w domu. Wielu mówiło, że nigdy wcześniej Kościół nie był tak żywy, choć tak cichy. Nie było fanfar, nie było triumfu, tylko prostota codziennego dobra. Leon XIV mówił o tym z uśmiechem. Tak wygląda prawdziwe Królestwo Boże. Ciche, a jednak potężne. Nie krzyczy, ale przemienia. Z czasem zaczęto zauważać coś jeszcze. Ludzie, którzy praktykowali trzy czyny, mówili o niezwykłym pokoju, który pojawiał się w ich sercach. Niektórzy opowiadali, że ich domy przestały być pełne kłótni, że sen stał się spokojniejszy, że dzieci zaczęły śpiewać stare pieśni religijne, choć nikt ich tego nie uczył. Jedna starsza kobieta napisała do Watykanu: nie mam telewizora, nie mam pieniędzy, ale od kiedy modlę się i przebaczam, czuję, że Bóg siedzi przy moim stole. A papież, gdy przeczytał ten list, miał łzy w oczach. Powiedział wtedy do swojego sekretarza: właśnie o to chodziło. Nie chciałem zapełnić kościołów, chciałem zapełnić serca. To zdanie stało się później motem nowej inicjatywy Watykanu, Domus Fidei, Dom Wiary. Nie chodziło już tylko o wiarę w murach świątyni, ale o wiarę w codzienności, w kuchni, w pracy, w szkole, przy stole rodzinnym. Świat się zmieniał powoli, ale nieodwracalnie. Ludzie zaczynali rozumieć, że papież nie zaprosił ich do nowej ideologii, ale do powrotu do źródła, gdzie wszystko się zaczyna, do miłości. Minęły tygodnie od chwili, gdy papież Leon XIV wypowiedział swoje ostatnie publiczne orędzie o trzech czynach. Świat nie był już taki sam. To, co zaczęło się jako prosty apel do rodzin, przerodziło się w coś, czego nikt nie mógł przewidzieć. Duchową falę miłości, przebaczenia i modlitwy, która ogarnęła kontynenty. Nie było to wydarzenie medialne, nie było spektakularnych cudów na pokaz. To, co się działo, było ciche, ukryte, ale prawdziwe. W domach, w których przez lata panowała cisza, zaczęto znów słyszeć modlitwę. Rodzice, którzy wcześniej nie mieli odwagi mówić dzieciom o Bogu, zaczęli szeptać Ojcze Nasz przed snem. Dzieci, które nigdy nie widziały swoich rodziców w kościele, zaczęły pytać: mamo, tato, dlaczego się teraz modlicie? I wtedy działo się coś niezwykłego. Niektórzy mówili, że czuli w swoich domach obecność pokoju, delikatną, ale mocną, jakby ktoś zapalił światło od środka. Inni opowiadali, że ich bliscy, którzy przez lata unikali kościoła, nagle zaczęli czuć pragnienie, by tam wrócić. Nie dlatego, że ktoś ich przekonywał, ale dlatego, że zobaczyli Boga w miłości najbliższych. Leon XIV, obserwując to wszystko, napisał w swoim dzienniku: Zobaczyłem cud większy niż uzdrowienia i znaki. Zobaczyłem, jak wiara wraca do domów przez serca, a nie przez kazania. Zobaczyłem, jak Duch Święty zamienia kuchnię w kaplicę, a stoły w ołtarze miłości. Ten wpis został opublikowany dopiero po jego śmierci, ale już wtedy był jak echo w sercach milionów ludzi. W całym świecie zaczęto mówić o cudzie odrodzonych domów, zjawisku, które nie miało logicznego wytłumaczenia. Rodziny, które przez lata żyły w gniewie, zaczynały się godzić. Ludzie, którzy nie wierzyli, nagle odkrywali pokój, którego nie potrafili nazwać. W małej parafii w Hiszpanii ksiądz opowiadał, że po kazaniu o trzech czynach przyszła do niego kobieta, która powiedziała: nie wiem, co się stało, ale mój mąż sam zapytał, o której jutro jest msza. Nie rozmawialiśmy o Bogu od 10 lat. W Argentynie, w jednej z najbiedniejszych dzielnic Buenos Aires, grupa rodzin zaczęła spotykać się w piątkowe wieczory, by wspólnie modlić się i przebaczać sobie. W Brazylii pewna starsza kobieta napisała list do Watykanu. Ojcze Święty, moja rodzina znów się modli. Nie przez cud, ale przez miłość, tak jak Pan powiedział. I wtedy zaczęto mówić, że Leon XIV nie tylko głosił Ewangelię, on nią żył. Nie nakazywał ludziom wracać do kościoła, ale pokazał, jak sprawić, by Kościół wrócił do ludzi. Nie mówił o obowiązku, lecz o tęsknocie serca. Światło, które nie zgasło. Kiedy papież zachorował, wielu sądziło, że jego nauczanie skończy się razem z nim. Ale w ostatnich dniach jego życia wydarzyło się coś, co do dziś budzi zdumienie. Świadkowie mówią, że w jego pokoju nie gasło światło świecy stojącej przy krucyfiksie. Nie zdmuchnął jej wiatr, nie wypalił knot. Płomień palił się nieprzerwanie aż do chwili jego śmierci. Siostra, która była przy nim, zapytała go cicho: Ojcze Święty, czy boi się ojciec umrzeć? A on odpowiedział z uśmiechem: Nie, bo tam, dokąd idę, są wszystkie rodziny, które nauczyły się kochać tak, jak Bóg kocha. Te słowa były jego ostatnim świadectwem. Po jego śmierci znaleziono w jego notatkach zdanie, które stało się duchowym testamentem dla Kościoła. Nie szukajcie Boga w wielkich rzeczach. Szukajcie Go w tysiącu uśmiechu dziecka, w przebaczeniu, w milczeniu pełnym pokoju, bo tam, gdzie jest miłość, tam jest Bóg.